Tak jest, impostor. O to chodziło. No i moja ulubiona rola, shapeshifter. Zaraz będziemy tu oskarżać innych. Idziemy na zwiady. Dobra, tamten poszedł w lewo, my idziemy w prawo. Tu jest dobre miejsce, żeby się przebrać. Zgasimy sobie jeszcze światło. No i dawaj. Takie zadupie tu i tak nikt nie przychodzi. Nikt nas nie nakryje. No i lecimy. Naprawili światełka. Bardzo dobrze. Bum! Haha! I uciekamy do piwnicy polować na szczury. No co jest? No. <clears throat> Black. No i cudownie, i o to chodziło. S na B. Kto S na B? Co? S na B? O co im chodzi? SS. No, tak. SS. Nie ma SS. Black na oczach. No. Ja o niebie, wy o chlebie. Co nas tu Simon interesuje, jak tutaj zabity. Yellow Sus. Dlaczego yellow? Proszę mi tu drugiego impostora nie oskarżać. Kable psu. O, żółciutki. Żółciutki. Żółciutki, powiedz coś. Powiedz coś, bo jak cię wywalą w pierwszej rundzie, to nie będzie szans na wygraną. No czarnego, bo będzie miał teraz... Będzie wyczulony. Nie na żółtego, nie, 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 niedobrze, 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 niedobrze. O nie. No to zostałem sam na placu boju. Cudownie. No to trzeba zmienić taktykę. <clears throat> Dobra, poruszamy się trochę, żeby nie było, że to my wyłączyliśmy tutaj reaktor. O2. I teraz lecimy do O2 naprawić. Jeszcze pójdę do tego, który jest dalej. Żeby było, że poświęcenie i czekamy. O, nie czekamy, piszemy. Cyk, naprawione, jesteśmy czyści, naprawiamy legalnie, prawilnie.
No a tu ktoś siedzi? O, siedzi. Kuku, tu jestem, nie zabiłem cię. Już zyskujemy sobie sprzymierzeńców. Tu jeszcze sprawdzimy, czy się coś nie wydarzyło. Nic się nie wydarzyło. O, całe szczęście, bo tak stanąłem przy tym tasku i nie wiadomo, co dalej robić. <clears throat> Pink lub Grey. No i o to chodzi. Dali skipa. No, to jest faktycznie bardzo podejrzane. Za skipa trzeba komuś kika. Coś w ele knują. <laughs> Ej, ale oni wychodzili po prostu z ele. Cyk. Ja wchodziłem akurat i nie było tam nic podejrzanego. A, literóweczki. Dobra, trudno, pyk. O, już się będą od debili wyzywać. Czy w tą grę da się grać tak, żeby nikt nie ten tego? Jeszcze taktyczne pytanko. Ale to nie ja. Ale jak to? Za późno. No właśnie, za późno. Do widzenia. Miłego lotu w kosmos. Pozdrów od nas gwiazdy. Delfin popłynął. No to powtarzamy schemat. Cyk. Koniecznie w ruchu. Aj, trochę mnie tu przyblokowało. No, nikogo nie bijemy. Tu sobie ładnie wpiszemy, co trzeba. Pyk. I lecimy. O. A po co to? Zawsze takie ryzyko. <clears throat> Cola. Cola? Coca-Cola? Zawsze Coca-Cola. O. Pytanie do Cyjan. Num. Jakie masz pytanko, ziomeczku? To już nie brzmi dobrze. Na szczęście głosują. Co Cyjan zrobi? Ale z czym? Cyjan Co? <laughs> Ja nie wentowałem. Gdzie ja wentowałem? Chyba ci się coś, kolego, skąd, dokąd niby.
Jakby powiedział, że kogoś zamordowałem, no to jeszcze. Ja nie mam inżyniera. Cyjan jak nie grej. Jak to gdzie wszystko widziałem? Co żeś widział? Nic żeś nie widział, bo ja nie wentowałem, człowieku. Okulary, okulary. Słucham. Gdzie? No, zaraz się dowiemy o sobie czegoś nowego. <clears throat> Cooldown do wenta. Ale ja nie mam, kurczę. A, to do Lilith. 30. Dobrze. Cooldown wenta 30. Zapamiętać. Żeby tam się wszystko zgadzało. Na logikę. Na logikę to na kole. Dobra. Głosujemy na kole. Coca-Cola się wygazuje. No. I teraz pytanie. Ilu cwaniaczków? No nie ma cyjana. <clears throat> Jakiego cyjana? Cyjana się nie rusza. Cyjana nie wolno ruszać. Pytanie, ilu cwaniaczków teraz na mnie zagłosuje. Po tym oskarżeniu z kosmosu. A gdzie on widział jakiegoś wenta? Nie ma czarnego. A, <laughs> cudownie. Uwielbiam tę grę. No dobra. No to powtarzamy akcję kolejny raz. Pyk. Tylko tym razem reaktor. I oczywiście, jak należy, lecimy sobie naprawić, aż cooldown zleci. O, tu już jest jakiś cwaniak. Dobra, trzeba coś szybko teraz ogarnąć. Zablokujemy sobie drzwi po kolei. Cyk, cyk, cyk. O, tu próbujemy wyjść. Halo, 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 halo. O. Brązowy. Teraz będzie mógł powiedzieć, że mógł zginąć, a nie zginął. A czemu on mnie goni? No. Okej, tutaj mają koledzy ZW. To bardzo dobra wiadomość. A i mnie tu przytkało na chwilę. Mam nadzieję, że on tego nie widział za bardzo. <clears throat> Dobra, ryzyk fizyk, raz się żyje. Kto tam miał ZW? Idziemy, bum. E? Nie zauważył klona? Hello! O, to nie było ZW. A gdzie ty uciekasz? Bo to trochę nie w te... A i zablokowało mnie. Pyk! Kuku! O, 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 ha, bardzo dobrze. O, rany, cóż za szczęśliwy zbieg okoliczności. Teraz pytanie, czy ktoś siedział w kafeterii aktualnie. <clears throat> Biała. No i biała.
White na oczach. No, White się nie odezwie, bo ma ZW, chyba że udaje. Ale po co by miał lub miała udawać? A i dobra, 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 piszcie coś tam dalej, żeby nikt nie zauważył, że wyszła. Ona mnie nie widziała. No jak ci się miała nie widzieć? Skoro cię widziałem ja. W skórze białego. Albo ty. No dobra. <laughs> Teraz będzie kłótnia. Pokłóćcie się między sobą i będzie cudownie. Ja im powywaliłam. No, a mało to razy się... Co cyjana? Nie ma cyjana, ja w reaktorze byłem. O, cyk, no, o. Dobra, brązowy, ratuj sytuację. Potem z kimś zamknięty, tylko nie pamiętam z kim. Ale potwierdzi. Bo nie zginął. No. Brązowy, potwierdzaj mnie. Kliruj, kliruj. Mogłeś zginąć, ziomeczku, a żyjesz. Co ty mnie tak, Orange, oskarżasz? Rudy zawsze oskarża. Rudym się nie ufa. I łysym, bo mogli być rudzi. Czarny jest. Aha, dobra, no to Phantom, cyjan, czarny, a nie, czarny to Phantom. Albo brown, ta! <clears throat> W ten, tak to każdego już padło, że może być. No nie ma sprawy. Ej, no znowu, czy oni muszą tak rzucać mięsem? Słuchajcie, jakoś na zagranicznych serwerach tak nie przeklinają. Ja daję skipa. Tylko czy dać faktycznie skipa? Nie. Oj, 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 trzeba było dać skipa. Biały by wyleciał. No to sobie utrudniłem trochę zadanie. Ehe. Tutaj sobie pobiegamy. Udajemy, że wciskamy guzik. Że chcemy wcisnąć guzik. A tak naprawdę, co by tutaj mądrego zmajstrować? No ciężka trochę sytuacja, ale dobra, idziemy na zwiad. Co się tu dzieje? Dzieje się tu coś? Nic się nie dzieje. Czemu oni tasków nie robią? Kamernik jest. Oczywiście, musi być. Śledczy. O, tutaj sobie będziemy legalnie. O, o. Coś mi się to nie podoba. No ale przecież razem z brązowym legalnie naprawialiśmy prąd. A, nie wysłałem tego skipa. Dobra. Kto naprawi świat, naprawiał światła? No jak to ja i ktoś jeszcze.
Ja i cyjan. No i cudownie. I o to chodzi przy światłach. Brązowy. Naprawiał ze mną. Z czego mam się tłumaczyć? Z bycia rudym. <laughs> O! Następny, co widział Wenta. Ale ona mówiła, że ma inżyniera na 30 sekund. Na 40 sekund. 40? Na pewno? Przecież mówiła, że 30. Pięknie. Cudownie. Uwielbiam te wpadki. Wiecie, co jest najważniejsze w tej grze? Żeby czytać, co inni mówią, a potem użyć tego przeciwko nim. Dopiszemy jeszcze, że pisałeś, że 30. Nie, dobra, nie. 30 kill download spadł, więc impo mógł zabijać. Patrol robiłem w BC. Nic nie rozumiem z tego. Down, kill down, kill cooldown chyba. Wtedy, bo oni słabo zrobili, jak im kill download. Polska język, trudna język. Dobra. Za niskie mam IQ na te rozkminy. No. Jeszcze zrobimy z siebie idiotę. Ja nie. <laughs> Nie za niskie. Aha, brąz śmierdzi, ja nie. Brązowy naprawiał światełka. Cyk. Razem ze mną. Cyk. 8, 7, 6, 5. Ja chodzę z cyjanem. O nie! No jeszcze mi się rudy przyklei teraz. No dobra. Trzeba się z tym zmierzyć. Ej, idziesz? Rudy. Rudy! Co się tak zawiesza? Nie, nie tu. Ej, to nie wyglądało dobrze. To też. Oj, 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 oj. Nie wyniknie z tego chyba nic dobrego. Dobra, próbujemy, lecimy, naprawiamy. A gdzie ty tam stoisz? Dobra, 4, 1, 0, 7, 1. No. No, panowie, panie, dobra, lecimy do guzika. Spróbujemy zagrać bardziej świętego niż papież. Bum!
No. Dobra. Nie chcę być upierdliwy, ale tylko tyle osób w adminie, a tylko ja naprawiałem. O2. Fantom czarny to SS. Bo on nie naprawił. No a ty co? Ty żeś naprawił, Rudy? Naprawił lub naprawiła, w sumie nie wiem kto to. Na Fantoma, brązowy. Brązowy stanął, kiedy O2 sabotował. Aha, brązowy, akurat się zatrzymałeś. Fantom. Brąz. Brąz. Brąz się mówi. Ludzie. Jesus. Galaretkę mi zrobiliście z mózgu. Galaretka w mózgu. Mózgu. O! Dobra, pokłóćcie się. Wy się tam pokłóćcie. Zaraz, raz, raz, dwa, trzy. To jeden leci, jeden kill i... O, czarny poleciał. Cudownie. Hi, hi. Teraz tylko szybko to rozegrać. Włączyć jakiś sabotaż. Bum, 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 bum. Trzymać się blisko kogoś. Co wy tutaj tak przy tym guziku stoicie? Uciekać mi stąd. Dobra. Pyk. No i co? I gonimy cwaniaczka. Rudy, ty tak fajnie gadasz, aż cię nie chcę mordować. 5, 1, 8, 3, 2. Cyk. O, Rudy uciekł. Brąza łapiemy. 4, 3. A, nie tam! Łapać go, poleciał do O2. No to mamy gotowe. I raz, i dwa, i bum! Dziękuję bardzo. Tak. I drodzy Państwo, dziękuję za uwagę. Pa, pa!